Wow! Co się ze mną stało znowu? Czy ja jestem w ciąży, czy co to jest w ogóle? Dobra. Kurde. Nie pożegnałem się z Grzesiem. Pewnie teraz się na mnie obraził. Dlaczego ja biegam, jakbym był pijany? Co jest? Czekaj, co? Aha. No tak. Ciekawe, ciekawe, nie powiem. Dobra. Halo? Dzień dobry! Halo, halo! Co się panu dzieje? W ogóle wszyscy są jacyś pijani. Chodzą w powietrzu, tak jak ten facet. Tamten się zatrzymał umysłowo w tym miejscu. Powalone. Halo! No gościu. O Chryste Panie. Co jest? Um, dobra. Co jest? Policja! O nie! A nie, to nie policja. To randomowi ludzie. Dobra. Okej. Dobra, zostaw mnie, chamie prosty. Ja stąd uciekam. Jakiś idiota będzie do mnie strzelał. No. Niedoczekanie. Dlaczego ich tutaj jest? O! Wow! Wow. No nieźle!